Wszyscy graliśmy, wygraliśmy wszyscy razem, przegrywamy wszyscy razem, wygrywamy wszyscy razem. Byłem wyznaczony do jedenastki, podszedłem, udało się strzelić i cieszę się, że trzy punkty zostały w Elblągu.
A jak wam się grało dzisiaj z Pelikanem?
No tak jak żeście wszyscy Państwo widzieli, było bardzo ciężko. No nie gramy fajnej piłki do przodu z polotem, no ciężko, boiska też na taką grę fajną nie pozwalają. No i pewne inne sprawy też na taką grę nie pozwalają.
No właśnie, czy to, że graliście dzisiaj, inny trener was prowadził dzisiaj, czy to miało duży wpływ na was, na waszą grę dzisiaj?
Ciężko mi się odnieść do tego, no, my jesteśmy tylko pracownikami klubu i tak jak mówię, no, pracodawca podjął decyzję o zwolnieniu trenera Tomasza Arteniuka. My nie jesteśmy stroną w tej sprawie, no. Musieliśmy to zaakceptować i tyle. No, jako zawodnicy mówię, no, chcieliśmy przede wszystkim podziękować trenerowi Arteniukowi za prawie dwuletni tutaj wkład w ten zespół, bo można powiedzieć, że to on tutaj w dużej mierze zbudował ten zespół i zrobił naprawdę wiele dobrego dla Elbląga. No, działacze podjęli decyzję, że się rozstają z trenerem, no i nam pozostaje tylko to zaakceptować i grać po prostu dobrze. I to na pewno będzie też po części zasługą trenera Arteniuka, jeżeli uzyskamy awans.
Myślę, że mecz był ciekawy, jeśli chodzi o naszą grę. Myślę, że też zaprezentowaliśmy się z niezłej strony, przynajmniej w drugiej połowie. Na pewno wpływ na to też, na tę troszkę słabszą grę naszą miał to, że jechaliśmy w dniu meczu. Nie grało czterech podstawowych zawodników, trzech za kartki, jeden kontuzję, no ale to nie można się za bardzo usprawiedliwiać. Są inni zawodnicy, którzy wyszli, pokazali, że potrafią grać w piłkę i naprawdę stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, chociaż przed meczem obawialiśmy się zespołu Olimpii. Wiedzieliśmy, że jest to jeden z lepiej grających zespołów w tej lidze. No trudno, przegraliśmy 1-0 po rzucie karnym. Z naszej perspektywy trudno tam oceniać, czy był ten karny, czy nie, także nie wypowiadam się na ten temat. Gratuluję Jarkowi zwycięstwa i myślę, że swoją osobą zapewni tutaj, że Olimpia w tym roku awansuje do pierwszej ligi, tego mu życzę.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować Robertowi, że wierzy w mój warsztat, bo prowadziłem wcześniej Pelikan Łowicz, gdzie Robert był moim asystentem i również w razie potrzeby również grał, także cieszę się bardzo. Przede wszystkim, tak jak tu wcześniej Krzysiek powiedział, że no, nowy klub, nowe wyzwanie, nowi ludzie, nowi współpracownicy i starałem się, jak powiedzieć, jak najwięcej od, jakby powiedzieć, ludzi pracujących w tym klubie wyciągnąć informacje na temat zawodników, a w szczególności chciałem podziękować Adasiowi Fedorukowi, który naprawdę dzisiaj mi też fajnie tutaj pomógł i zorganizował mi odprawę przedmeczową. Sami widzieliście panowie, że sukces rodzi się w bólach i może dzisiaj ta gra nie była taka, jaką byście sobie życzyli. Bo wiadomo, że kibic przychodzi po to, żeby zobaczyć fajną grę i dużo bramek, no ale na moich zawodnikach, mogę tak powiedzieć już oficjalnie, tak? Na moich prezesie dobrze, na moich zawodnikach, jakby powiedzieć, ciąży, jakby powiedzieć, no duża presja, no bo bardzo fajnie, że cały czas pniemy się do góry i czym więcej, jakby powiedzieć, jesteśmy do góry i inne zespoły nas gonią, tym większa jest presja moich zawodników i ja będę starał się z nimi jeszcze bardziej z nimi rozmawiać, żeby po prostu zapomnieli o tym, że mają grać przede wszystkim o 3 punkty. A co się wydarzy później, to już zobaczymy na koniec ligi. I tak dzisiaj z nimi rozmawiałem i starałem im się wpoić, że przede wszystkim grają przede wszystkim dla siebie, dla rodzin i dla klubów, które tutaj są i dla kibiców. No wiadomo, że w większości są to ludzie, którzy no nie są związani z Elblągiem, ale przyjechali, jakby powiedzieć, taka armia zaciężna, ale chcą fajnie, jakby powiedzieć, zaprezentować się, fajnie się tu sprzedać i żeby ludzie i kibice, i mieszkańcy Elbląga mówili o nich dobrze i ciepło. A na temat meczu, no co, przede wszystkim cieszę się z 3 punktów. To jest dla mnie najważniejsze.